Z tą książką to było tak. E, kolega, który też tak jak ja czyta sporo fantastyki, któregoś razu na wakacjach w zeszłym roku powiedział mi, że wyszło polskie postapo i że napisał to jakiś jego znajomy imieniem Michał Gołkowski, że rozgrywa się w klimatach zony w Czarnobylu znanej z gier komputerowych. Ja nie jestem na bieżąco za bardzo z grami, bo mój laptop uciągnie Shogo albo Powrót do zamku Wolfenstein, ale nic ponadto. Natomiast Radek pożyczył mi wtedy tą książkę, nazywała się Ołowiany Świt i tak leżała u mnie, parę dni leżała na półce przy łóżku i ostatecznie wziąłem się za nią. Przeczytałem ją w dwa dni i się zakochałem, bo urzekła mnie przygodowość tej książki, urzekło mnie to, że Michał tak po prostu usiadł, napisał prostym, sprawnym językiem, że to wszystko tak się dobrze czytało. I to było jakoś lato, wakacje prawdopodobnie. I to chodziło za mną. Ja sporo piszę, ale ja mm, głównie piszę recenzje, piszę scenariusze komiksowe, piszę trochę różnych takich branżowych komiksowych rzeczy, a od czasów liceum w zasadzie nie pisałem tekstów beletrystycznych. Tam powiedzmy z dwoma wyjątkami. Napisałem kiedyś fanfic do Gwiezdnych Wojen jeden. I jakoś we wrześniu pomyślałem sobie, że skoro ktoś taki jak Michał mógł napisać książkę, to ja usiądę i napiszę przynajmniej opowiadanie. I pomyślałem, że napiszę właśnie coś w takich postapokaliptycznych klimatach. Zrzucę bomby na Warszawę, zrzucę bomby na cały świat, wezmę tych stalkerów, których on tam miał, osadzę ich pod ziemią i niech oni tam żyją, niech oni tam walczą, niech oni tam się biją o to przetrwanie i dam im jakiś cel. Cała książka zaczęła się zupełnie przypadkiem od, od stwierdzenia ty słoiku pieprzony, <laughs> które padło w trakcie wojny o dworzec Śródmieście. Bo mimo tego, że świat został zniszczony przez wojnę atomową, to ludzie się nie zmienili. Oni cały czas kochają tak samo, nienawidzą tak samo i walczą tak samo, zupełnie nie wiadomo o co. Prawdopodobnie o dominację. Usiadłem we wrześniu, zacząłem to pisać. Napisałem pierwsze dwa, trzy rozdziały. Zacząłem pokazywać to troszeczkę ludziom na blogu. I cała sprawa trwała powiedzmy do listopada. Stworzyłem jakieś takie dłuższe opowiadanie, w zasadzie to nawet można nazwać było mikropowieścią, które pokazałem kilku osobom, między innymi Michałowi.
I kilka dni później Michał napisał do mnie na Facebooku informację: nigdzie tego nie puszczaj, nikomu tego publicznie nie pokazuj, nie rób z tego żadnego e-booka, czekaj, po południu zadzwoni do ciebie taki i taki człowiek i będzie chciał z tobą o tym rozmawiać. Więc ja powiedziałem, dobrze, no, nie ma sprawy. I rzeczywiście po południu tego dnia, jak byłem w markecie i kupowałem nieenergooszczędne żarówki, to zadzwonił telefon. Dzień dobry, ja się nazywam Robert, dzwonię z wydawnictwa Fabryka Słów. Chcielibyśmy z tobą porozmawiać o tekście, który nam Michał pokazał. Umówiliśmy się na następny tydzień. Ja wracając z pracy zajechałem tam, usiedliśmy do stołu. I w zasadzie padło tak naprawdę tylko jedno pytanie. Czy ty, Bartek, jesteś w stanie na podstawie tego opowiadania napisać książkę? Mnie zamurowało, no bo ja nie miałem takich planów. Szczerze mówiąc, nigdy nie próbowałem napisać nic długiego. Wszystkie scenariusze, które pisałem, to były albumy po dwadzieścia parę stron. Nigdy nie porywałem się na coś z rozmachem. I muszę przyznać, że się dłuższą chwilę zastanawiałem. Ale wiem jedno, że gdybym wtedy powiedział, że nie, nie dam rady, to chyba do końca życia żałowałbym tej decyzji, a ja powiedziałem tak. I drugie pytanie, które mi wtedy zadali, brzmiało tylko: to na kiedy? Ja mówię, to na wiosnę. I dwudziestego ósmego lutego około dwudziestej trzeciej wysłałem do wydawnictwa gotową pierwszą wersję już wtedy powieści. No tam dużo się pozmieniało. Ona została bardzo mocno rozbudowana. Przede wszystkim, ponieważ miała to być powieść i, i ci bohaterowie musieli być jakoś bardziej osadzeni, musiałem opisać ich, musiałem trochę bardziej przedstawić świat, w którym oni żyją. A to jest taki trochę nieprzyjemny świat, brutalny, no ale trudno się dziwić, skoro tak naprawdę dla nich od dwudziestu lat cały czas trwa wojna, bo ziemia nigdy nie podniosła się, świat nigdy nie podniósł się po tym, co się stało i mimo że Warszawa ucierpiała stosunkowo mało, to jednak w świecie po zagładzie, nawet dwadzieścia jeden lat po zagładzie żyje się bardzo ciężko, bo to jest bardzo człowiekowi wrogi świat. To jest książka przygodowa, to jest książka o fajnych, twardych facetach, którzy mają jakiś cel do osiągnięcia.